Hej, Casey! Wysłałam ci przepis od najlepszego kucharza. Będziesz wręcz zachwycona.
To ravioli! Moje ulubione danie! Uwielbiam tę stronę z przepisami! E, właśnie podsunęłaś mi pomysł na kolejną konkurencję!
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
V I P Pets, V I P Pets, baw się tak jak V I P Pets! Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love V I P Pets!
Konkurs gotowania.
Ta linia mówi, że możesz się spodziewać gości. O, a także lepkiej niespodzianki. Patrzcie tylko na łapkę Seliny. Już niebawem przytrafi nam się coś naprawdę dobrego. O, może nawet wygramy klejnot. Mnie to jakoś nie przekonało.
Mamy gości! Widzisz, Selina? Mystery miała rację.
A raczej szczęście.
Przedstawiam mój najnowszy żel do dekoracji fryzur. Dzięki niemu stworzycie spersonalizowane akcesoria i będziecie cudnie wyglądać.
Ale przecież dopiero zaczęliśmy go testować, wujku. Nie wiemy, czy jest...
O! To pewnie ta lepka niespodzianka. Zobaczmy. Hej, to Peggy V!
Gotowe na przepyszne wyzwanie? Wysyłam wam lokalizację!
Mamy kolejny klejnot do wygrania!
Hej, zaczekajcie! Nie zdążyłyście zobaczyć, jak działa mój żel!
Witajcie! Pewnie zastanawiacie się, co tu robią te wszystkie kuchenki. Otóż dzisiejsze zadanie to gotowanie.
Każda drużyna będzie musiała przygotować tradycyjne danie z Cattown lub Glam City. I żeby było ciekawiej, koty przygotują gwiezdne danie z Glam City, a psiaki przygotują danie z Cattown.
Co? O nie!
Pamiętajcie o jednym. Prezentacja dania jest równie ważna. Niech fani potraw pokochają wasze dzieła. Wygrana drużyna zdobędzie bursztynowy klejnot. No to zaczynamy konkurencję!
Ach, nie mam pojęcia, co jedzą w Glam City. Nie wiem, jak smakują dania z Cattown. Mystery, ty na pewno znasz składniki. A dodajmy ser z chili, kalafior w kostkach i żelki.
Na pewno macie dobre składniki?
Tak, pewnie, bo Mystery się nigdy nie myli.
No dalej, drużyna kotów ma już składniki.
O, musimy coś wymyśleć.
Tylko co?
Chyba wiem! Sprawdźmy zdjęcia dań z Cattown. Patrzcie, wszystkie zawierają paluszki rybne. Świetnie! Znacie już główny składnik. Wystarczy dobrać dodatki i ugotować całość.
O, wiecie, to nie pachnie zbyt smacznie. Czy na pewno dobrze to robimy?
No cóż, spróbujemy, zobaczymy.
A, to pali! Wody, szybko!
O, o, moje wróżby są jednak błędne. Mówiłaś, że wygramy! Co my teraz zrobimy? Nie lubię przegrywać.
Musimy czym prędzej znaleźć rozwiązanie. Inaczej psiaki wygrają.
Hmm, chyba mam pomysł.
Mm, wam na pewno spodoba się mój wynalazek. A, oto mój niesamowity żel. Zrobię z niego gadżety do włosów, o jakich nawet nie śniłyście. Patrzcie!
<laughs> Ten żel jest niesamowity, serio.
Mm.
Których dodatków mamy użyć? Co będzie pasowało do ryby?
Pytanie której i jak przyrządzonej?
Może użyj intuicji, Stella. Co mamy robić? Hmm. A więc zgadły główny składnik. To sprytne.
No dalej, Stella, nie mamy czasu. Albo przygotujemy potrawę, albo stracimy bursztynowy klejnot.
Dziewczyny, wyluzujcie, bo na pewno przegramy.
Przykro mi, ale tym razem nie pomogę. Nie naciskajcie, bo tak jak wy nic nie wiem.
Biedaczysko, ona też się stresuje. Nie powinno się tak traktować przyjaciół. Hej, Stella!
A co ty tu robisz? Powinnaś gotować i wygrać klejnot.
Widziałam, jak cię potraktowały. Wiem, co czujesz. Moja drużyna też na mnie naciska.
Serio? Ja naprawdę nie wiem, co robić. Znam tylko nasze potrawy.
O, wpadłam na pomysł. Ja z kolei znam się na daniach z Cattown. Więc mogłybyśmy sobie pomóc nawzajem. Co o tym myślisz?
Ten żel to jakaś porażka. Od teraz bardziej skupię się na robieniu fryzur.
O? Hmm, możemy zrobić z tego żelu ozdoby.
O rety, ale bałagan.
No dobrze.
He?
Potrzebujemy mąki, jajek, ryby, ziemniaków i oleju.
Przynieście mięso, pomidory i jakiś makaron.
Widzę, że znowu wracamy do gry.
Co mam teraz zrobić z ziemniakami?
Usmaż je. O?
Pamiętaj, by odsączyć makaron. Chwila! Dodamy tylko dekoracje.
O co tu chodzi? Czy one sobie pomagają?
No dobrze, spróbujmy.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Obie potrawy są przepyszne i obie cudownie się prezentują. Dlatego postanowiłyśmy, że mamy remis! Świetnie!
Świetnie! Klejnot należy do nas.
Klejnot należy do nas!
Co? Mamy remis?
Mamy remis? Wiecie, tak naprawdę to był pomysł Mystery, by ugotować te dania razem.
O, dzięki!
Więc pomogłaś Stelli, mimo że była z przeciwnej drużyny i mogła wygrać? Zachowałaś się szlachetnie i zasłużyłaś na ten klejnot.
Mystery się nigdy nie myli!
W to akurat jestem dobry. Pora na super fryz.
Amber Style.
Masz rację, w tej dziedzinie nie masz sobie równych.
Wiem o tym. Dzięki, Fabia.
Mm, robisz najlepsze rybne paluszki.
A ty najlepszy makaron.
Wygląda na to, że się wreszcie polubiły.
I love you, pets!